Nagrywasz? Się wytnie. Oj. To ja cycki sobie...
Dobra, tu jeszcze musisz mi powiedzieć, czy to dobrze wygląda.
Trzymamy kciuki.
O!
Dobrze. Ty jesteś, jest wodospad i jest Beatka, tak.
Ja mam to przeżyć!
Raz, dwa, trzy i oddychaj sobie. Będzie to szybko.
Ej, Łukasz, Łukasz! Dobra.
O kurde. O!
Spokojnie.
Ale jest zimno.
Ada, pójdziesz, pójdziesz.
Powiedz jak się czujesz i szybciutko wylejemy.
Poczekaj, bo na razie to nic nie czuję.
Oczywiście, oczywiście. Spokojnie.
To było straszne.
Oddech tylko, żeby się właśnie, bo to przytyka, to jest normalne.
O.
To jest normalne, każdy to samo przechodzi, nie?
Ile tam zostało?
Nie, to ja to szybko Maciej zrobię, dobra?
No dobra.
Będę tylko raz, dwa, trzy i będę trzymał.
Okej.
Ty, ale tu prąd, już wiatru i mnie kurwa wyrwałem ręki.
Raz, dwa, trzy, siad.
Jest dobrze, jest dobrze. Spokojnie, ten oddech, żebyś kontrolowała, to ty kontrolujesz.
Brawo!
Jest!
No, jest, już to, już.